Rzeczy, które musisz zrobić na sam start FC26. Siemanko, w tym krótkim materiale pokażę Wam najważniejsze rzeczy, które powinniście zrobić na start FC26, żebyście mieli jak najlepszy możliwy start i żeby jak najlepiej już rozbudowywać ten klub. Tak więc zostań ze mną i od razu lecimy z tematem. Oczywiście będę bardzo wdzięczny za każdą łapkę w górę i każdą subskrypcję, ponieważ bardzo to pomaga w rozwoju kanału, a ja szykuję dla Was więcej przydatnych materiałów z FC26. Tak więc dzięki za wsparcie, a tymczasem przejdźmy do tematu. Zaczynamy od trybu momentów, ponieważ jak widzicie, można tu zdobyć wymienną paczkę za 50k. Kosztuje to 60 punktów moment i można je zdobyć całkiem sprawnie. Ja to zrobiłem chyba w niecałą godzinkę, tak więc zdecydowanie warto to zrobić, a na start jest to świetny boost dla waszego klubu. Kolejna sprawa to zagrajcie Squad Battles przed niedzielą, ponieważ już w niedzielę będą pierwsze nagrody do odebrania za ten tryb. A jak widzicie, nagrody potrafią być naprawdę fajne. Za Elitę 1 są 4 rzadkie złote karty piłkarskie 84+. Może to być świetny boost dla waszego składu na sam początek. Nawet jeśli mielibyście zdobyć troszkę niższą rangę, to jest to na pewno warte tego czasu. A jak widzicie, ja aktualnie łapię się do top 200, aczkolwiek wątpię, że to się utrzyma. Zagrałem to po prostu na samym początku, już mam to z głowy i liczę, że utrzyma się tu Elita 1, a w gorszym wypadku chociaż Elita 2, ale wciąż są to bardzo fajne nagrody i zdecydowanie warto było to zagrać na samym początku. Teraz zauważyłem, że miałem lekko przechylony ekran do boku, musiałem tak zrobić ze względu na poprzednie nagrania. Już to skorygowałem, tak więc od razu lecimy z kolejnym krokiem i jest to oczywiście draft online. Wszystkie FIFA Pointsy, które otrzymacie, oczywiście jeśli czujecie się mocni, zdecydowanie warto przeznaczyć na draft online. W tym roku nagrody są ulepszone w stosunku do poprzedniego. Nie jest to jakieś wielkie boom, nie są to nagrody jakieś powalające, ale na pewno są lepsze i zdecydowanie na start gry są opłacalne. A jak nie czujesz się mocny, no to przeznacz te FIFA Pointsy na wymienne paczki w sklepie, bo każdy coin na początku ma znaczenie. Kolejną kwestią jest wykonywanie zadań. Oczywiście im więcej zadań wykonasz, tym lepiej, bo można zdobyć różne paczki, które na pewno będą wzmocnieniem dla Twojego klubu, a przynajmniej uzupełnią Twój klub o zawodników, których można potem wykorzystać w jakiś SBC. Tutaj zadania, które ja wyróżnię, to ukończ momenty podań strzałów, dostaniecie za to wybór 5 kart. Moim zdaniem dwie najlepsze to Stanisic i Rugari. Rugarim, którym możecie grać na lewej obronie. A drugie zadanie, na które warto zwrócić uwagę, to pretendenci FC. Będzie tu do wyboru pik 81+ z 3 kart. Widziałem, że te piki potrafią być naprawdę fajne, tak więc zdecydowanie warto wykonać te zadania, zwłaszcza że nie są zbyt skomplikowane. Kolejnym krokiem jest wykonywanie takich SBC jak ważne mecze, które zawierają wymienne paczki, a także SBC podstaw, które naprawdę łatwo wykonać, a są to zawsze dodatkowe paczki do waszego klubu.
Jeszcze na chwilkę cofając się do tematu zadań, warto również zagrać eliminację wczesnego dostępu, ponieważ to również daje Wam piki i paczki. Oczywiście na starcie gry warto też poświęcić trochę czasu na tryb Rush. Są tu standardowo punkty do zdobycia, które przekładają się na nagrody, tak więc tego również się podejmujcie. Warto również sprawdzać paczkę z podglądem. Oczywiście szanse na trafienie czegoś fajnego są małe, ale może akurat coś wypadnie. Jak widzicie, u mnie się nie udało, ale widziałem, że niektórzy mieli fajne trafy. Jest to oczywiście wymienna paczka, więc warto próbować. I to by było tyle z najważniejszych rzeczy na start. Oczywiście jak wszystko wykonacie, to przejdźcie do grania w Rivals, ponieważ już w czwartek będą nagrody do odebrania. Tak więc zdecydowanie warto będzie wbijać jak najwyższą ligę. A oczywiście jeśli chodzi o wymienne karty, które traficie, to pamiętajcie, że teraz cena zawodników jest najwyższa i warto je sprzedawać. Jedyne ceny, które powinny rosnąć, to od poniedziałku kart, które będą w mecie, ponieważ startują rozgrywki dla profesjonalistów i jeśli ludzie zobaczą, że jakaś karta jest często używana, to oczywiście cena tej karty będzie szła w górę, tak więc jeśli wyczujecie, że jakaś karta może być w mecie, zdecydowanie poświęćcie na nią końcy, a wszystkich innych zawodników, zwłaszcza tych z niższym overallem, sprzedawajcie. Dzięki za oglądanie tego filmiku, mam nadzieję, że pomoże Wam rozwinąć Wasz klub, a tymczasem słyszymy się wkrótce. Trzymajcie się, cześć!